Teraz wam pokażę najlepszą rzecz związaną z tym korkiem. Dlaczego się tutaj olej lał? No, zgadujcie. Coś z uszczelnieniem korka, nie? Ciekawe co? Dobra, uwaga, bo mi się karcie pamięci już skończyło miejsce, bo tyle nagrywam. Czekajcie, bo muszę jakoś ustawić tą latarkę. Tak może zostać? Może chyba tak zostać. Patrzcie na to. Biorę sobie kluczyk. No, może być i tak. Kurwa, nic nie widać, bo to jest wiekopomna chwila. Kurwa, zaraz mnie zajebie ta latarka, naprawdę. A zaraz za latarką klucz. Wkładam kluczyk. Hops i niedokręcone, <laughs> kurwa. Czemu tego nie dokręcili? A może się odkręciło od wibracji samo? Bo ja mu wymieniałem sprzęgło kiedyś. Znaczy rok temu i może się samo odkręciło. Nie wiem. Ale muszę to dokręcić. Tego oleju to tam za chwilę by nie było. A zaraz i korka by też nie było. Kurwa, jednak człowiek wszystko musi sprawdzać w tym samochodzie. Bo jeden mu coś zrobi i spierdoli coś, nie dokręci. Trzeba ciągle patrzeć, patrzcie, korki, nie korki. Albo niedokręcone, albo samo się odkręciło, ale raczej niedokręcone. Wątpię, żeby to się samo odkręciło. Ale no kurwa, nigdy nie wiesz. Nie osądzaj człowieka. Tego się nie dowiesz, co to było. To już jest tajemnica, której nawet najstarsi górale nie będą wiedzieli. Kurwa, widzisz, byś człowieku jeździł, by ci w końcu cały olej ze skrzyni wyleciał. No chyba dużo go nie wyleciało, nie? Chyba nie, no bo był przecież przykręcony. Tu się nie lało jakoś specjalnie, także wątpię, że tam dużo wylało się. Pewnie tyle, ile tam było. Jakiś tam kawałeczek może. Jeszcze od razu tą sprawdzę, kurwa, bo to jest wylewowe, bo to jakby tutaj to już w ogóle. Mam nadzieję, że ta dokręcona jest już. Nie, ta dokręcona jest dobrze. Dobra, chociaż tyle. Dobra, tutaj jest dokręcone, tu jest dokręcone. No i już mamy wszystkie wycieki chyba zażegnane oprócz tego, ale tutaj już chyba z uszczelniacza daje, także tutaj już nic nie zmienimy.
Ale zobaczymy. Teraz powinno być sucho. Przetrzyj szmatką wszystko. Ale patrzcie, to taka wisienka na torcie po tych wszystkich naprawach i zmaganiach. Nic nie trzeba było uszczelniać przy skrzyni biegów, tylko dokręcić korek. I to takie miłe w sumie jest, nie? Takie miłe, że chociaż tyle. Dobrze jest.